Ojejku, gdzie jest mój brat? O, gdzie jest mój bliźniak? Mój brat bliźniak. O, Julius! Julius! Julius, gdzie jesteś? O Jezus Maria, śniło mi się, że coś ci zrobiłem. Gdzie jest mój brat? Gdzie jest mój brat? Ojej. Mój brat bliźniak. Muszę chyba go poszukać. Co tu się wydarzyło? Muszę poszukać numeru do mojego brata bliźniaka. Hanna chyba śpi. Która to godzina? Dlaczego ona jeszcze śpi? Chyba nie będę jej pytał o to, gdzie jest nasz brat bliźniak. Mój brat bliźniak. Ema? Ema też śpi. Jak to jest możliwe? Która jest godzina? O matko, chyba idę zobaczyć książkę telefoniczną do mojego brata. Tak, tak, musi być gdzieś zapisany numer do mojego brata bliźniaka. Czemu go tu nie ma? To bardzo dziwne. Obudziłam się i zrobiliśmy coś razem, ale nie wiem właściwie, co się wydarzyło. No dobra, myślę, że mama powinna mieć gdzieś tutaj książkę telefoniczną. Mhm. Powinienem w sumie pamiętać jego numer. Nie? Wydawało mi się, że rozmawialiśmy o tym numerze. Wszystko przez to długie spanie, nic nie pamiętam. Ach, gdzieś tutaj musiała być książka telefoniczna. Pamiętam, że mama ją gdzieś chowała. Och. Jaki to był numer? Ach, już wiem, gdzie jest, już wiem. Ten numer do Juliusa był zapisany na innym telefonie i teraz muszę go znaleźć w takim razie. Gdzie on jest? Numer do Juliusa. Może tutaj? Tutaj pod tym łóżkiem? Nie? Och. Jejku, muszę naprawdę porozmawiać z Juliusem. Przecież robiliśmy coś razem, zupełnie nie pamiętam co. Gdzie jest ta książka? Czy tutaj? Mama zawsze tutaj coś tam wsadza, różne rzeczy, żebyśmy ich nie znaleźli, na przykład słodycze. Na pewno jest tutaj też książka telefoniczna, gdzie byłby numer do mojego brata bliźniaka. Jest! Trafione. Dobra, no to teraz zobaczmy, jaki to był numer. Myślałem, że pamiętam, ale zupełnie nie. Moje imię tylko troszeczkę inaczej, bo skoro to brat taki sam prawie, to pewnie imię też podobne. To był Julius. Na pewno. Halo? Halo? Tak, witam. Jestem Julian Wróblewski. Chciałbym rozmawiać z moim bratem bliźniakiem, bo właśnie znalazłem jego numer w książce. Czy mogę? Co?
To dzisiaj jest sobota rano. Co ty tutaj dzwonisz? Jakiego brata bliźniaka? Ojej, bardzo przepraszam, wszyscy faktycznie śpią. Nie wziąłem pod uwagę, że jest tak wcześnie, ale chciałem dokończyć to, co robiłem z moim bratem. Przepraszam, do widzenia. Ojejku, nie wiedziałem, że jest tak wcześnie, matko. Ale muszę sobie przypomnieć, co ja robiłem z Juliusem. Och, może wezmę go tutaj i sobie przypomnę. Nie, może poczekam trochę dłużej, zanim zacznę dzwonić dalej. Ojej, dzwoni, dzwoni, to musi być Julius. O matko. Halo? Kto tam? Hej, Julius. Julius? Znaczy mój brat bliźniak? Tak, no, spotkajmy się. Okej, spotkajmy się na placu zabaw. Okej, dobra, już widzimy się niedługo. Super. Wszyscy nadal śpią? No cóż, co tam? Idę na plac zabaw i mama, tata, idę na plac zabaw, niedługo wrócę, pobawić się idę, cześć. O, jest mój brat bliźniak, Julius, to on, ale super. A, fantastycznie, w końcu się spotkaliśmy. Matko, tyle czasu się nie... Cześć, co robisz? No jestem Julian, twój brat bliźniak. Mój brat bliźniak? Nie wiedziałem, że mam brata bliźniaka. Sorry, jakoś tak się zamotałem. No jesteś moim bratem bliźniakiem. Jestem twoim bratem bliźniakiem? No tak, przecież dzwoniłem do ciebie, ale chyba źle wykręciłem numer. Potem zadzwoniłeś ty. A nie, nie jestem twoim bratem bliźniakiem. Możesz porozmawiać z moją mamą. Nie, nie mam brata bliźniaka. No co ty mówisz? Jak to? No tak, jesteś totalnie w błędzie. Nie mam brata bliźniaka. Może urodziliśmy się w podobnych datach, podobnie wyglądamy, ale zupełnie nie jesteśmy braćmi. O nie, naprawdę? Nie wiem, czy to w takim razie mi się śniło, że mam brata bliźniaka. To najgorsze, co może być. Jak to się stało, że tu jesteś i że jesteś taki podobny? <laughs> O, nie mogę w to uwierzyć. Idę do domu. Ej, Julian, poczekaj. Nie, zostaw mnie, idę do domu. Mama, mama. O, Julian, co ty robiłeś? Jeszcze już nie śpisz? Byłeś na dworze? Tak, byłem na dworze i zobaczyłam mojego brata bliźniaka Juliusa i on powiedział, że nie jest moim bratem bliźniakiem. Ojejku, Julian, przecież nie masz brata bliźniaka. Skąd ci się to wzięło w głowie? Nie, no mamo, przecież ja się z nim bawiłem, obudziłem się i zadzwonił telefon i to musiał być on.
No nie, no zobacz, masz dwie siostry, masz Emmę, masz Hanę, nie masz brata bliźniaka, bardzo mi przykro. Tak, tak, Julianku, my jesteśmy twoimi siostrami. Mamo, chciałbym mieć brata bliźniaka, a skoro nie mogę mieć brata bliźniaka, to może chociaż po prostu brata. Moglibyście zrobić brata? <laughs> Masz dwie siostry, nie podobamy ci się jako siostry, my też jesteśmy super.